Cześć wszystkim, fani Battlefielda. Dzisiaj Battlefield Bad Company 2. Nie było tej gry już kupę, ale to naprawdę szmat czasu. Z tej strony dzisiaj dla Was Poland. Grom widzicie w prawym górnym rogu, 28 level. Wbijamy się do jednego z najlepszych polskich serwerów, czyli G4G. Jest to grupa, jak można wam powiedzieć, hostująca serwery, prawda? Battlefieldy, tam chyba jeszcze Homefronty, jeszcze jakieś inne ma. Także jest to znana grupa, tak? Dołączymy więc drużynę, zagramy sobie takiego meczyka w Port Afryce się spotkamy. 29 level, zaraz zobaczymy, gdzie nas dokładnie wrzuci. Szturm, gram klasą szturmową. A, B, C, mamy już jakąś ogarniętą drużynę. Fraps się tylko wgra i możemy pojechać. Od razu widzimy tam na górze, jak ktoś jest, możemy tam się udać i kolesiowi przeorać mu dupsko, żeby nie było. Ktoś mnie zauważył i oznacza, że będzie lipa. Nie to, nie to. Nie żadne apteczki, nie żadne amunicje. Co innego miałem na myśli. Wbijając się mu po schodach. Miało się pokazać, pokaż, że potrafisz. Sorki ludziska za opóźnienie ten materiał. Tydzień trzeci pokaże się pod koniec tygodnia. Nie wyrobiłem się z materiałami i musicie trochę poczekać, jeżeli chodzi o tydzień trzeci. Ale na pewno się pojawi, także bądźcie spokojni. O to się nie martwcie. Take it too easy, man. Easy, easy, easy. Zdobywamy? Zdobędziemy? Dobra, mamy trochę tam. Zdobyliśmy ten punkt. I musimy się udać na prawo. Tutaj koleś jest. Zabił go? Zabił. W porządku, dobra psina. Pójdziemy tam na koniec, zobaczymy co tam, jak tam sprawa. Koleś, co ty? Snajper, snajper, snajper. Idziemy, tu musimy zejść na dół. O, elegancko. Ta broń świetna, naprawdę. Kilka takich krótkich seryjek i ściąga praktycznie każdego kolesia. Dobra broń. Kiedyś grałem w długo, naprawdę długo w Bad Company 2. Zanim rzucimy mu granata. Myślę, że coś z tego wyjdzie. Kurwa, minimalnie.
Musimy spierdzielać stąd. W bunkrze nikogo nie ma. Ale tu będą. Szybciej, szybciej. Kurwa, granat. Ja pierdzielę. Ale się przykampiłem. Tam z góry ktoś strzela. Napierdzielę. Także, jak mówię, live z Bad Company 2. Dawno nie było czegoś takiego. A, C weźmiemy sobie, czy A? C, bo to w drugą stronę. O, tam kogoś widziałem. A to ciekawa sytuacja. Musimy tam podejść bliżej, przestudiować ją, przeanalizować. Mniej więcej jak to wygląda. Tutaj można mu rzucić grenade'a i bum! O, o. A ty co, kolego? Spokojnie. Się tam przyczaił. Dobra, tutaj też upierdolony. Jakoś ten Bad Company 2 lepiej mi chyba podchodzi. Primo me gusta. Dobrze. Ale mogą zapasówkę wziąć i wiecie tak. Ale nie wyszło. No dobra. Co my tu mamy? Skraj miasteczka weźmiemy. Czy A? Skraj miasteczka. A. Skraj miasteczka? Miasteczka. Miasteczka, ciasteczka. Weźmiemy. Czekajcie, musimy zobaczyć, jak to wygląda. O, tam ktoś był chyba. Nie wiem, się zdawało. Co on tu? Aha, bo on na tym. Dobra, zabity. Spokojnie, teraz musimy tam na górze się coś wyczaić. Moździerzem, czyli snajper, gdzieś są snajperzy. Zgodnie z przewodnikiem Groma. Tam są snajperzy. O, właśnie, coś tam mniej więcej podobnego, by tak to wyglądało. Powiem wam, że dobrze jest. I prawie wjebaliśmy się na respa, co powoduje, że tuż i ówdzież mają przejebane.
Aj, mogłem niżej jeszcze troszeczkę. Kurde, zjebałem. Zobaczmy statystyki jak jest. 10 do 4. Dobrze jest. Także spokojnie, dawno nie grałem, ale ogarniemy to powoli i zrespimy się na nim. To widzę, że koleś napierdziela ze snajpy. To bardzo dobrze, bardzo dobrze. Ale praktycznie mamy ich przyciśniętych, to jeżeli to utrzymamy, bez problemu wygramy ten mecz. I Ruscy awansują do półfinału. Tak jest. Rzucimy mu amunicję. Trzymaj, chłopie. Pomogę ci. Wesprę cię duchowo. Jeżeli chcesz. Ale ich przycisnęliśmy elegancko. Oh yeah. That's right. Dobrze. O, jest moc, kurde, panowie. Tak się powinno gromić. Wiem, że trochę przy respie. Mam taką dzicz. Ale. Gdzie? Kurwa. <laughs> Ostro. Z granata. Grenade. Ale ich ładnie przycisnęliśmy. Dobrze, że to trafiłem w odpowiednim momencie. Wiedziałem, jakim nagrywać dla was. Mówię, dzisiaj jest wieczór, nagrałem z 19:30, mam chwilę. I mówię, a co będę siedział tam i się opierdzielał. Nagram dla was jakiś materiał, żeby rano, jak wstaniecie, mieliście co obejrzeć, jak będę w robocie. Widzicie, jak dbam o widzów? Jaki jestem dobry? To jest. Żeby nie było, że mam w dupie. Dobra, tu zabity. Kurde. Czekajcie chwilę, bo... Ale zjebałem sprawę. Ale przycisnęliśmy ich troszkę na respa. Wydaje mi się, że to jest nie fair też troszkę do końca, że jednak rozgrywka jest zatrzymana na praktycznie jednym punkcie, a No nie do końca mi też się to podoba. Ale cóż zrobić. Takie prawa Battlefielda. I nic z tym rzeczy nie poradzę. A Battlefielda już mówię, nie wrzucałem. Uhuhu. Naprawdę, szmat czasu, także już mi ktoś strzela. Już mnie ktoś obczaił, pewnie mnie zaznaczył na Q. Dostrzegł mnie. Nie wiem, pod jakim przyciskiem jest na... Ja mam domyślnie chyba to jest Q. Ta już, akurat by mnie chciał udupić. Się obrażę jeszcze. Czekajcie, pójdziemy do góry. Rzucimy granat w prezencie z pozdrowieniami, z autografem od Groma. I trafiony. Widzicie jaki autograf? Takiego autografu nikt nie dostanie. O kurde. Ciekawe, skąd mnie zdjął. On na wieżyczce jest chyba. To poczekajcie, ja się nim zaraz zaopiekuję. Należycie. Koniec na wieżyczce zwiat. Pobawimy się snajpą. Koniec na wieżyczce. Cwania gen. Dobra. Ja dawno snajperką nie grałem. O motherfucker. Nie no, bez kitu dawno nie grałem snajpą. Ale jakieś jak robiłem montagi, czy jakieś tam krótkie wycinki z materiału, to strzelałem ze snajpy, powiem wam. I o wiele lepiej mi to wychodziło niż z tego. Z Call of Duty, także nie jest źle, powiem wam. Więcej snajper M24 tam ogarniam. Ale ktoś za mną był. Kurwa, nie zdjęli go. Nie obczaili. A mogli go obczaić. Także spokojnie jeszcze sobie pogramy snajpą. M24. Wejdź do walki. Okej, nie słuchajcie ludziska, niedługo 4000 subskrypcji na moim kanale. I ale zajebałem baniaka. Widzieliście? Perfidny, zajebisty baniak. Takie właśnie lubię. Niedługo 4000 subskrypcji na moim koncie, z czego naprawdę jestem zajebiście wdzięczny. Codziennie ktoś nowy przybywa. My będziemy kończyć chyba materiał. Udało nam się wygrać. Twój zespół wygrał. Myślę, że ten materiał z Bad Company 2, Battlefielda wam się podobał. Zobaczymy tylko jeszcze tablicę wyników, jak to wyglądało. 20-8. Ładny wynik. Także trzymajcie się, ludziska. Mówił dla was Grom. Widzimy się w kolejnym materiale. Ja jeszcze idę sobie dalej pogromić, także <laughs> na razie.